Wyremontowane drogi i miejsca odpoczynku. Kolejne inwestycje dla mieszkańców regionu.
Przekroczyliśmy pięćdziesiąt milionów złotych wsparcia rządowego na różne inwestycje.
Powierzchnia objęta rewitalizacją to ponad półtora hektara.
W Toruniu trwa festiwal teatralny Kontakt. Jeden ze spektakli wywołuje kontrowersje.
W dniu, kiedy obchodzimy kolejną rocznicę wizyty Jana Pawła drugiego w Toruniu, odbywa się ten skandaliczny spektakl.
Cieszę się, że <laughs> nikt w Polsce nie zakazuje jeszcze grania takich czy innych spektakli.
Imprezy, prezenty i wspólne świętowanie. Dziś i mali, i duzi obchodzą Dzień Dziecka.
Zdrówka, zdrówka najważniejsze.
Czwartek, pierwszego czerwca, minęła osiemnasta trzydzieści. Mariusz Kluszczyński, dzień dobry. Zapraszam Państwa na główne wydanie zbliżeń. A na początek odnowiony park przy ulicy Sępoleńskiej w Kamieniu Krajeńskim. Jego rewitalizacja trwała blisko rok i kosztowała ponad trzy miliony złotych. Inwestycje dofinansowano z Rządowego Funduszu Polski Ład, Urzędu Marszałkowskiego oraz środków unijnych. W regionie dzięki finansowemu wsparciu budowane i remontowane są także kolejne drogi.
Plenerowa siłownia, altany, hamaki, stoliki i plansze do gier, plac zabaw. Park w Kamieniu Krajeńskim stał się miejscem odpoczynku, rekreacji i kultury.
Inwestycja długo pozostawała marzeniem, które udało się spełnić dzięki dofinansowaniu z budżetu państwa i środków unijnych.
Modernizacja parku pochłonęła łącznie ponad trzy miliony złotych. Dofinansowanie wyniosło dwa i pół miliona złotych. To ponad półtora miliona z Rządowego Programu Inwestycji Strategicznych oraz blisko miliona z pieniędzy unijnych w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Kujawsko-Pomorskiego.
Ta inwestycja pokazuje też w kapitalny sposób, jak ta współpraca rządu z samorządem może wyglądać i to na wszystkich szczeblach.
W ramach inwestycji uporządkowano również teren, powstały chodniki z kostki brukowej i miejsca postojowe.
Niech to miejsce służy przez wiele lat ku radości i satysfakcji mieszkańców Kamienia Krajeńskiego.
Dzięki dofinansowaniom z budżetu państwa i Unii modernizowana jest także infrastruktura drogowa w regionie, co odczuwają między innymi mieszkańcy Janowa Wielkopolskiego.
Tu ja ładnie się podjeżdża koło rondo. Ja jadę codziennie tu. Dzisiaj już byłem tu pięć razy.
To rondo jest jak najbardziej potrzebne. Po pierwsze zmieniło wizytówkę naszego miasta.
Ponieważ tutaj były chaszcze.
Rondo między ulicami Śniadeckich, Podgórną, Powstańców Wielkopolskich i Kościuszki zostało oddane do użytku w środę. Poza nim wyremontowano trzy ulice.
Bardzo, bardzo duże zadanie inwestycyjne, którego koszt cały wynosi prawie osiem i pół miliona złotych.
Blisko sześć milionów złotych to dofinansowanie z programu inwestycji strategicznych. Pozostała kwota to środki własne samorządu gminy.
Piękna inwestycja powstała, poprawi też i komunikację na terenie gminy, ale i też przede wszystkim poprawi bezpieczeństwo.
To przede wszystkim bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo mieszkańców, bezpieczeństwo kierowców, pieszych, czyli wszystkich użytkowników dróg.
Inwestycja obejmowała również między innymi budowę miejsc parkingowych, ścieżki dla pieszych i rowerzystów.
Ograniczenie prędkości na drodze gminnej w Podgórzynie każe kierowcom zwolnić do czterdziestu kilometrów na godzinę. Jeszcze skuteczniejszym spowolnieniem jest wyboista nawierzchnia.
Ja tutaj mieszkałam, no całe życie tutaj taka była, no, no są dziury troszeczkę, nie? O, ruch też jest, nie?
Ruch jest, bo droga prowadzi między innymi do boiska i placu zabaw.
Jej stan no, pozostawia wiele do życzenia, brakowało tutaj chodnika, to były oczekiwania między innymi mieszkańców sołectwa, którzy chcieli w sposób bezpieczny z niej korzystać. Mamy tutaj obiekt sportowy w postaci boiska, grzybka, placu zabaw.
Dzięki pieniądzom z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg będzie można położyć kolejnych kilkaset metrów asfaltu. Powstanie także nowe odwodnienie, oświetlenie i chodnik.
Staramy się tutaj bardzo, bardzo też zabezpieczać te środki na rozwój tych małych miejscowości, po to właśnie też, żeby, żeby i mieszkańcy byli bezpieczni, użytkownicy dróg, ale także, żeby mieszkańcy z tych małych miejscowości nie wyprowadzali się do dużych miast.
Inwestycja pochłonie około dwóch i pół miliona złotych. Połowę stanowi dofinansowanie z budżetu państwa.
Przekroczyliśmy pięćdziesiąt milionów złotych wsparcia rządowego na różne inwestycje w naszej gminie. Przebudowaliśmy e, główne drogi w mieście, ale też pamiętamy o tym, że gmina miejsko-wiejska, więc też środki rządowe na, tą, na te obszary wiejskie trafić muszą.
Gmina przygotowuje się do ogłoszenia przetargu na przebudowę drogi w Podgórzynie. Inwestycja ma się zakończyć do końca roku.
A teraz pytanie o granice w sztuce i swobodę artystycznych wypowiedzi. Lokalni działacze Prawa i Sprawiedliwości chcą reakcji marszałka województwa w sprawie spektaklu, który zostanie wystawiony podczas Międzynarodowego Festiwalu Teatralnego Kontakt w Toruniu. Domagają się usunięcia z festiwalu sztuki Śmierć Jana Pawła drugiego, która ukazuje ostatnie chwile życia Karola Wojtyły. Marszałek województwa i dyrektor festiwalu odpowiadają, że nie zgodzą się na cenzurowanie sztuki.
Na kilka dni przed wystawieniem w Toruniu spektaklu Śmierć Jana Pawła drugiego działacze Prawa i Sprawiedliwości apelują, by sztukę zdjąć z programu Międzynarodowego Festiwalu Teatralnego Kontakt. Ich zdaniem spektakl jest obrazoburczy i nieprzyzwoity. W tej sprawie radny sejmiku Przemysław Przybylski wystosował interpelację skierowaną do marszałka województwa. Działacze zwrócili uwagę na to, że festiwal odbywa się w teatrze podlegającym władzom województwa, A samo wydarzenie współfinansowane jest ze środków budżetu województwa.
Tego sławetnego wieczoru, kiedy umierał Jan Paweł drugi, wszyscy w milczeniu towarzyszyliśmy jego śmierci. To jest bardzo intymny moment, zarezerwowany dla tego, kto umiera i dla jego najbliższych.
Czy chcielibyście Państwo, aby bliska Wam osoba była w ten sposób przedstawiana gdziekolwiek? E, chyba nikt by sobie tego nie życzył i dla każdego byłby to ogromny ból.
Zdaniem przedstawicieli Prawa i Sprawiedliwości wystawienie tego rodzaju sztuki nie powinno mieć miejsca w województwie, którego patronem jest papież Polak.
Kilka dni przed świętem województwa, które obchodzimy siódmego czerwca, w dniu, kiedy obchodzimy kolejną rocznicę wizyty Jana Pawła drugiego w Toruniu, odbywa się ten skandaliczny spektakl.
Spektakl Śmierć Jana Pawła drugiego miał premierę w lutym ubiegłego roku w Teatrze Polskim w Poznaniu. Z opisu wynika, że są w nim ukazane ostatnie chwile życia Karola Wojtyły. Sztuka jest oparta na dokumentacji medycznej i wspomnieniach najbliższych współpracowników, w tym kardynała Stefana Dziwisza. Zawiera sceny, które w sposób naturalistyczny ukazują chorobę i umieranie, co u niektórych widzów może wywołać trudne emocje. Zdaniem marszałka województwa to nie jest spektakl, na który sam osobiście by poszedł, ale nie zamierza zabraniać tego pozostałym. Chodzi o wolność sztuki.
Dzisiaj robienie z tego spektaklu jest pogardą również w ogóle dla ludzi chorych, niedołężniałych, takich, którzy wymagają opieki, leczenia. Nie wiem, czy pokazywanie cewnika jest jakimś elementem sztuki. Ale poruszamy się w obszarze wolności wypowiedzi. No i cieszę się, że <laughs> nikt w Polsce nie zakazuje jeszcze grania takich czy innych spektakli.
W programie tegorocznej edycji festiwalu Kontakt znalazło się dwadzieścia spektakli.
Miałam takie silne wsparcie jednak krytyków i osób, które zajmują się teatrem. No i taką pewność, że wybieramy te rzeczy, które są najlepsze. To jest naprawdę spektakl, który dostał bardzo dużo nagród w Polsce.
Spektakl w reżyserii Jakuba Skrzywanka zostanie wystawiony w Toruńskim Teatrze imienia Wilema Horzycy w niedzielę, czwartego czerwca. Natalia Kurowska, T V P trzy Bydgoszcz.
I zmieniamy temat. Prezenty, koncerty i dużo miłości. W bydgoskich szpitalach pamiętano o Dniu Dziecka. Najmłodsze dzieci, te dopiero co urodzone, otrzymały wyprawki. Starszym umilono czas koncertem i zabawą, by choć na chwilę zapomniały o trudach związanych z powrotem do zdrowia.
Zdrówka, zdrówko najważniejsze.
Bruno urodził się w Dniu Matki, a Dzień Dziecka spędzi już w swoim domu.
Szósta doba, także już się czuję bardzo dobrze, zaopiekowana. Mały jest cudowny.
W takim dniu mali pacjenci jak co roku dostają prezenty.
I mamie, i nowonarodzonemu dziecku wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Dziecka, pani Sandro.
W Szpitalu Uniwersyteckim imienia Biziela rocznie rodzi się około tysiąc dziewięćset dzieci. Urodzeń jest jednak coraz mniej, to tendencja ogólnopolska. Rok temu w kraju urodziło się trzysta pięć tysięcy dzieci. To o pięćdziesiąt tysięcy mniej niż w dwa tysiące dwudziestym roku.
Mamy niż demograficzny wynikający oczywiście z tego, że pacjentki rodzą mniejsze liczby dzieci niż w przeszłości.
Za to jest coraz więcej porodów przedwczesnych. Szpital Uniwersytecki imienia Biziela wprowadził specjalne testy, które pozwalają określić taki poród z wyprzedzeniem.
Jest to badanie, które nam określi, czy w ciągu siedmiu dni taki poród przedwczesny nastąpi, czy nie, i wobec tego możemy zaplanować u pacjentki leczenie jeszcze na miarę, czyli przygotować, podać steryloterapię prenatalną, podać leki rozkurczające mięśnie macicy, żeby po prostu zahamować ten poród przedwczesny, jeżeli się nie da, żeby dziecko się urodziło w jak najlepszym stanie.
Lekarze są coraz lepiej przygotowani do rozpoznawania wad płodu, mają też coraz lepszy sprzęt, zwłaszcza w klinikach z trzecim stopniem referencyjności, do których trafiają kobiety z ciążą powikłaną.
Kwestia jest większej rozpoznawalności wszelkiego rodzaju nieprawidłowości, wad anatomicznych, wad genetycznych u płodu.
Klinika opiekuje się takimi pacjentkami w poradni prenatalnej od początku ciąży do porodu.
A później również staramy się te pacjentki dalej prowadzić pod kątem okresu połogowego, a także później pod kątem ewentualnej profilaktyki, czy to profilaktyki nowotworowej, czy, czy ewentualnie badań profilaktycznych.
A na Dzień Dziecka wszystkiego najlepszego, prezentów, pomysłów.
Upominki dla dzieci były także w Klinice Pediatrii, Hematologii i Onkologii Szpitala Uniwersyteckiego imienia Jurasza w Bydgoszczy. Dla najmłodszych zagrał też zespół Partyzant. Krystyna Rymaszewska, T V P trzy Bydgoszcz.
O najmłodszych nie zapomniała również Poczta Polska. W ramach akcji charytatywnej Dzień Dziecka z Pocztą Polską dzieci otrzymały prezenty. Paczki trafiły między innymi do domu dziecka w Topolnie, w którym przebywa czternaścioro podopiecznych.
Myślę, że dla naszych dzieci jest to bardzo cenne, bo doświadczają takiej życzliwości z zewnątrz, że my je otaczamy opieką, ale widzą, że jakby świat nie zostawia ich samych, że są ludzie, którzy Obserwując, myślę, też nasze poczynania, to co działamy dla nich, to co czynimy, poświęcamy się. Widzę, że są jeszcze ludzie, którzy tak naprawdę na co dzień nie mają z nimi styczności, a jednak no, okazują im wiele ciepła, życzliwości, tak jak państwo, Poczta Polska.
W tej akcji na Dzień Dziecka, w, te, w tegorocznej akcji pod, nawiązaliśmy współpracę z trzydziestoma czteroma ośrodkami placówek ośrodków wychowawczych. Na chwilę obecną łącznie dary, które przekażemy dzisiaj już one są przekazywane, to jest na kwotę ponad sto czterdzieści tysięcy złotych. Akcja trwa do drugiego czerwca, czyli jeszcze nasi klienci, telewidzowie mogą jeszcze odwiedzić placówki pocztowe, jeszcze mogą dorzucić się do, do, tych, do tej zbiórki. Powodzenie tej całej akcji zawdzięczamy pracownikom Poczty Polskiej, którzy w placówce pocztowej zachęcali naszych klientów, żeby klienci kupili towar, czyli to, tak jak mówię, słodycze, artykuły biurowe, kolorowanki, książeczki i włożyli je do specjalnych oznaczonych pojemników, a my to z-, z-, zebraliśmy razem i przekazujemy w dniu dzisiejszym w Dzień Dziecka.
Dzieci zawsze cieszą się ze wszystkiego. Wiadomo, że e, najbardziej pewnie ze słodyczy, ale z każdego jednego upominku zawsze e, się cieszą, są radosne i chętnie to przyjmują.
Oglądają Państwo główne wydanie Zbliżeń. Zobaczmy, jakie tematy jeszcze przed nami. Jaka przyszłość czeka ludzkość? O zagrożeniach i szansach rozmawiano na Uniwersytecie Kazimierza Wielkiego. Marzyciele z Zielonej Planety to hasło tegorocznego Festiwalu Światła. Wydarzenie rozpocznie się piętnastego sierpnia w Toruniu. Kardiochirurdzy i torakochirurdzy spotkali się na kongresie w Bydgoszczy. Rozmawiają o małoinwazyjnych operacjach i wykorzystaniu w zabiegach najnowszych technologii. Będą też sesje poświęcone psychologii, etyce oraz odpowiedzialności zawodowej.
Dzięki nowoczesnym technikom operacyjnym kardiochirurdzy nie muszą już przecinać mostki i otwierać klatki piersiowej. Można powiedzieć, że operują przez dziurkę od klucza. I właśnie w Bydgoszczy lekarze będą rozmawiali o takich małoinwazyjnych technikach wykorzystywanych na przykład przy operacjach zastawki serca czy przy chirurgicznym leczeniu arytmii serca. Kardiochirurgom towarzyszą także torakochirurdzy, którzy coraz częściej sięgają po sprzęt do wizualizacji w trzy D, który pozwala im niesamowicie precyzyjnie obrazować klatkę piersiową. Tutaj do Bydgoszczy przyjechali dzisiaj najlepsi specjaliści z całego kraju.
Nastąpił gwałtowny przełom, jeżeli chodzi o wykonywanie zabiegów operacyjnych, głównie w oparciu o techniki małoinwazyjne, ale także o Włączenie do zabiegów operacyjnych, do programów operacji robotyki. I te urządzenia zwane robotami chirurgicznymi dominują w tej chwili w operacjach nowoczesnych, jeżeli chodzi o serce, o płuca, o guzy śródpiersia.
Mamy problem, że młodzi ludzie w tej chwili nie chcą zaczynać specjalizacji takiej jak kardiochirurgia. Młodzi ludzie się zmienili, są, myśmy to wszyscy byli z jakąś pasją, żeśmy w to wierzyli, mogliśmy zaczynać rano, kończyć w nocy, a w tej chwili młody człowiek chce mieć od ósmej do czternastej i od piętnastej umówić się na obiad z żoną, a nie asystować koledze starszemu czy młodszemu.
Ten kongres będzie o przyszłości, o tym, co zrobić, żebyśmy jeszcze skuteczniej mogli uczestniczyć jako nasze specjalności we wczesnym wykrywaniu chorób, we wczesnym diagnozowaniu, we wczesnym leczeniu.
Kongres to panele dyskusyjne i warsztaty. Spotkania kardiochirurgów i torakochirurgów potrwają w Bydgoszczy do soboty. Bydgoszcz, Krystyna Rymaszewska.
Przedstawiciele suwerennej Polski z Inowrocławia uważają, że prezydent miasta Ryszard Brejza dopuszcza się w ratuszowym miesięczniku propagandy. Magistrat wydał w tej sprawie oświadczenie.
Akurat nie ma wymienionych wśród te osiemdziesiąt jeden procent.
To przejaw propagandy i manipulacji, tak przedstawione dane dotyczące inwestycji na okładce miesięcznika Nasze Miasto Inowrocław komentują przedstawiciele Suwerennej Polski.
Ten miesięcznik propagandowy pana prezydenta Brejzy opublikował dane, w których pokazuje, że aż osiemdziesiąt jeden procent środków nie wpłynęło do Inowrocławia, te, o które pan prezydent wnioskował. Otóż problem polega na tym, że żeby wnioskować, trzeba wnioskować o rzeczy realne. Tak? Jeżeli prezydent Inowrocławia wnioskuje o sześćdziesiąt pięć milionów na przebudowę dróg, to znaczy, że składa wniosek nierealny i ma świadomość, że te pieniądze nie wpłyną. Przez osiem lat rządów Platformy Obywatelskiej dostał dwadzieścia milionów, a tutaj w jednym wniosku chciał sześćdziesiąt pięć milionów rządowych środków i dziwi się, że, że te środki nie wpłynęły.
Ireneusz Stachowiak dodał też, że za rządów obecnej władzy Inowrocław otrzymał na inwestycje ponad sześćdziesiąt sześć milionów złotych. Inowrocławski ratusz, zapytany o komentarz w tej sprawie, przesłał nam oświadczenie, w którym czytamy.
Zadziwiające jest to, że uczestnicy konferencji mówią o nierealnych wnioskach. Pragniemy poinformować, że to właśnie rząd PiS określił takie kwotowe progi w ogłoszeniach o naborach wniosków do poszczególnych programów. Inowrocławianie czekają na basen odkryty, wybudowanie ulic osiedlowych, inwestycje proekologiczne, modernizację obiektów sportowych i kulturalnych.
Magistrat dodaje też, że na sześćdziesiąt siedem złożonych projektów otrzymał dofinansowanie na realizację trzynastu.
W Toruniu trwa posiedzenie Komisji Zasobów Naturalnych N A T Europejskiego Komitetu Regionów. W dwudniowym wydarzeniu udział biorą przedstawiciele samorządów wszystkich szczebli państw członkowskich Unii Europejskiej. Eksperci rozmawiają o bieżących problemach, z którymi zmagają się wszystkie regiony.
Piotr Calvetti, obrigada mais uma vez por nos ter convidado a vir aqui.
Burmistrzowie, merowie, radni miejscy oraz prezydenci miast członkowskich Unii Europejskiej, a także przedstawiciele krajów spoza Starego Kontynentu. Wszyscy w jednym miejscu, aby rozmawiać o problemach dotyczących regionów.
We are going to discuss
Zamierzamy dyskutować o problemach dotyczących zarówno rolnictwa, zdrowia, ale też turystyki czy kultury. Planujemy rozmawiać i szukać rozwiązań, które pomogą wspierać ludzi. Kluczowym słowem jest tutaj odporność na różnego rodzaju nadchodzące wyzwania.
body is now.
W spotkaniu oprócz gości z zagranicy udział biorą także samorządowcy z regionu.
W Polsce mamy dobre rozwiązania, mamy rozwiązania, które znakomicie się sprawdzają. Powstają one zarówno w ministerstwie, które zajmuje się klimatem i środowiskiem, jak i w Ministerstwie Rolnictwa. I warto, żeby z tymi polskimi rozwiązaniami przedstawiciele regionów z Europy zapoznali się.
Komisja Zasobów Naturalnych w Europejskim Komitecie Regionów jest ważnym gremium doradczym w strukturach Unii Europejskiej, określanym jako głos regionów w Brukseli.
To, o czym my tutaj dzisiaj decydujemy, na przykład pakiet praw konsumentów, ta decyzja, ta opinia, którą będziemy wypracowywać, będzie następnie przekazana do parlamentu, do Rady, czyli do państw członkowskich i te decyzje będą wpływały na ostateczny kształt prawodawstwa unijnego.
Komitet Regionów jest ciałem opiniodawczym. W związku z tym to doświadczenie i ocena różnych pomysłów, projektów politycznych Parlamentu Europejskiego czy Komisji Europejskiej jest niezwykle ważna, by była oparta o ocenę tych, którzy na co dzień są najbliżej po prostu zwykłych obywateli, mieszkańców Unii Europejskiej.
Posiedzenie Komisji Zasobów Naturalnych Europejskiego Komitetu Regionów potrwa w Toruniu do piątku. Michał Górski, T V P trzy Bydgoszcz.
Jak wygląda przyszłość w oczach naukowców? Co jest największym zagrożeniem, a co największą szansą rozwoju? Między innymi o tym dyskutowano na Uniwersytecie Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy. W międzynarodowej konferencji wzięli udział specjaliści między innymi z Hiszpanii, Norwegii, Finlandii, Niemiec oraz Wielkiej Brytanii.
Nie jesteśmy w stanie stworzyć żadnego modelu czy, czy czegoś, co nazwano demonem Laplace'a, żadnego stochastycznego modelu, który umożliwiałby nam prognozowanie przyszłości ze stuprocentową pewnością, bo to też ograniczałoby wolność ludzką, to by ograniczało wolność społeczeństwa, przeczyłoby zasadzie idei demokracji, więc to jest raczej przewidywanie, prognozowanie przede wszystkim pewnych tendencji, trendów. No na tym właśnie się skupiamy.
We're all aware we're living in very difficult times. The war is close to us, after all.
Żyjemy w trudnych czasach. Obok nas jest wojna, dopiero co wyszliśmy z pandemii, ale według mnie największym zagrożeniem jest zapaść ekologiczna.
We've just come out of the pandemic. Both of these indicate the stability of the world after the Second World War, even after uh, fall of the U S S R, is much less great than many of us who lived through those events, or at least the most recent ones, expected.
To jest może mniej namacalne dla ludzi. Cały czas się mówi o ociepleniu klimatu, że kilka stopni więcej będzie oznaczać cieplejsze lato, przyjemniejsze wakacje, ale obecnie przewiduje się, że w ciągu dwudziestu lat temperatura wzrośnie o ponad dwa stopnie Celsjusza.
So to my mind, the greatest threat of all is not war, and it's not pestilence or disease, it's the collapse of the environment around us.
To spowoduje topnienie lodowców, drastyczne ocieplenie oceanów oraz pustynnienie całej południowej Europy.
This is less tangible for most people.
Hiszpania, Włochy, południowa Francja będą kompletną pustynią.
We still speak in terms.
Politycy muszą dbać o to, żeby rozsądne decyzje podejmować. Przy czym myślę tu raczej nie o politykach parlamentarnych, o nich także, ale o tych, którzy przygotowują konkretne rozwiązania sektorowe w energetyce, w rolnictwie, w leśnictwie i, i tak dalej. Ale to też jest znaczące i ważne dla nas wszystkich, bo to, w jaki sposób dojeżdżamy do pracy czy do szkoły, w jaki sposób spędzamy wakacje, co jemy i, i tak dalej, to, to, to wszystko ma wpływ na te przyszłe scenariusze, które, które no w tej chwili już wdrażamy.
W sierpniu Toruń po raz kolejny będzie można obejrzeć w innym świetle. W mieście odbędzie się czternasta edycja Bella Skyway Festiwalu, który w tym roku nawiązywał będzie między innymi do Mikołaja Kopernika.
Niemal dwadzieścia instalacji przygotowano z okazji tegorocznej edycji. Iluminacje pojawią się na całej Starówce.
Będą bardzo różne formy twórcze, bardzo różne formy też wykorzystywania światła, światła naturalnego jak ogień, ale też projekcji na budynkach i wreszcie instalacji czy takich artystycznych, świetlnych rzeźb.
Tegorocznym hasłem imprezy jest Marzyciele z Zielonej Planety. Nie zabraknie także odwołań do Mikołaja Kopernika.
Musiał marzyć, żeby później mogły powstać jego wybitne dzieła, osiągnięcia, sukcesy jako człowieka, który no, to spełnił, abyśmy dzisiaj jego w pięćset pięćdziesiątą rocznicę podziwiali.
Wstęp na tegoroczny festiwal w większości będzie bezpłatny. Jedyną instalacją biletowaną będzie ta przygotowana z okazji setnej rocznicy Disneya.
We are celebrating the one hundredth uh, anniversary uh, Disney, and uh, of course we are uh, collaborating with Disney.
To już drugi raz, kiedy współpracujemy z Disneyem. Jest wiele koncepcji artystycznych, które chcemy połączyć, aby efekt był jak najlepszy.
It's uh, a process very demanding.
Tegorocznej edycji towarzyszyć będzie także konkurs dla początkujących artystów.
Wszystkie zgłoszone projekty wezmą udział w weryfikacji, natomiast dziesięć z tych projektów będzie wyświetlonych na fasadzie toruńskiego budynku. I tam, to jest bardzo ważne, wy wszyscy Państwo, którzy odwiedzicie Bella Skyway Festival, zagłosujecie i wybierzecie ten, który podoba Wam się najbardziej.
Wszystkie informacje znajdują się na stronie internetowej wydarzenia. Czternasta edycja Festiwalu Światła odbędzie się między piętnastego a dziewiętnastego sierpnia. Michał Górski, T V P trzy Bydgoszcz.
W naszym studiu jest już Hubert Malinowski, to znak, że czas na informacje sportowe, a tu choć czwartek, to nietypowo także o żużlu.
Tak, dokładnie, bo w Bydgoszczy trwa zaległy mecz pierwszej ligi żużlowej, w którym Abramczyk Polonia Bydgoszcz po siedmiu biegach prowadzi ze Zdunek Wybrzeżem Gdańsk dwadzieścia trzy do dziewiętnastu. Za nami za to konferencja prasowa, podczas której ogłoszono, że polskie przetwory Basket dwadzieścia pięć mimo spadku zagra ponownie w Energa Basket Lidze Kobiet. Bydgoszczanki mają otrzymać dziką kartę, a działacze rozpoczynają budowę składu na nowy sezon.
Po rozmowach z Polskim Związkiem Koszykówki, z prezesem Piesiewiczem, z prezesem Bachańskim i z zarządem Polskiego Związku Koszykówki mamy szansę na wykupienie dzikiej karty. Co uczynimy? Są już e, wszystkie normy do spełnienia dzikiej karty. Staramy się ją wypełnić.
A więcej na ten temat oczywiście w naszym serwisie sportowym o dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć.
Bardzo dziękuję, a u nas czas jeszcze na prognozę pogody.
Dziękuję.
O szczegółach Magdalena Żakowska.
Witam serdecznie. Chociaż w minionych latach pogoda w Dzień Dziecka często nas zawodziła, to w tym roku nie możemy jej nic zarzucić. Jest pogodnie i ciepło i tak będzie do końca dnia. Jutro nadal dużo słońca, to tylko chwilami schować może się za niegroźnymi obłokami, ale niestety z północy popłynie chłodniejsze skandynawskie powietrze i temperatura maksymalna nie przekroczy jutro piętnastu lub siedemnastu stopni. W sobotę na niebie nawet czysty taki oto kosaćcowy błękit, ale nadal na termometrach maksymalnie siedemnaście stopni. Cieplej i nadal pogodnie zapowiada się niedziela. A szczegóły prognozy oczywiście już za chwilę. Zapraszam.
I tak kończymy główne wydanie Zbliżeń. Nasze kolejne informacje o dwudziestej trzydzieści. Zapraszam. Do zobaczenia.